Cześć! Jeden składnik i trzy przepisy z jego użyciem. Takie dziś podjęłam wyzwanie. Jesteście ciekawi, kto jest bohaterem tego odcinka? Wielu go zna, ale równie wielu może nie wiedzieć, ile fantastycznych rzeczy można z niego przygotować. Ja Wam dzisiaj to pokażę, bo będzie tabule z kaszą z kalafiora. Mm, fantastyczne. Będzie krem z pieczonego kalafiora z masłem orzechowym, a na sam koniec skrzydełka z kalafiora. Chodźcie gotować. Gwarantuję Wam, że szykuje się fantastyczna uczta. Przygodę z kalafiorem zaczynamy od tabule. W klasycznym przepisie używamy kaszy bulgur, a ja surowego kalafiora, bo tak, to warzywo możemy jeść na surowo, rozdrobnie mocno kalafiora, tak aby konsystencją przypominał kaszę. Zobaczcie, jaką mam piękną kaszę z kalafiora. Teraz całość przełożę do dużej miski i wzbogacę o cudowne dodatki. Zostańcie tu ze mną do końca. Na drobną kosteczkę pokroję pół czerwonej cebuli i zielony ogórek. Ale w tym czasie jednocześnie będę prażyć na złoty kolor orzeszki piniowe. Przygotowując taką kaszę, od razu przypomina mi się mój przepis na tak zwany ryżowy kalafior. Zachęcam Was do zobaczenia tego odcinka. Ogórek również kroję w drobną kosteczkę. Pomidorki przekroję tylko w pół, a następnie posiekam ogromną ilość ziół. Do mojego tabule dodaję sok z cytryny. On zastępuje tutaj sól i daje go naprawdę, naprawdę sporo. Kolejnym dodatkiem, którego obfitość musimy czuć w tej sałatce, jest oliwa. Orzeszki piniowe, takie podprażone i wspomniane przeze mnie zioła. W klasyce jest to mięta i pietruszka. Całość możecie ewentualnie doprawić jeszcze odrobiną soli lub pieprzu. No i gotowe. Pierwszy pomysł na surowego kalafiora jest gotowy. No to teraz przyszła pora na kalafiora. <laughs> Zrozumiane. A co to będzie? Krem z kalafiora z masłem orzechowym. Co trzeba zrobić, żeby ta zupa była fantastyczna? Nic innego jak wybrać jakiegoś kalafiora. O, na przykład tego.
Jeśli nie wiecie, jak umyć kalafior, to wystarczy go po prostu zanurzyć w wodzie z octem lub solą, a następnie opłukać pod bieżącą wodą. Taki kalafior trafia na blaszkę, którą wyłożyłam papierem do pieczenia. Bądźcie teraz uważni, bo piekarnik nastawiłam na temperaturę stu pięćdziesięciu stopni z funkcją grzania góra-dół. Mój kalafior skropię oliwą. Oprószę go teraz jeszcze solą i uwaga, mój patent na to, żeby ta zupa miała piękny kolor, to przykrycie kalafiora na czas pieczenia zwilżonym ręcznikiem papierowym. I w takiej kołderce spędzi on w piekarniku dwie godziny. Dzięki temu zabiegowi będzie on niesamowicie wilgotny i soczysty. Po dwóch godzinach mój kalafior prezentuje się tak. I jest cudowny. Rozgrzewam teraz e, tradycyjnie dno garnka, bo na oliwie obsmażę pokrojoną w kostkę cebulę z dodatkami. Aby zupa miała idealną gęstość, zagęszczę ją ziemniakiem. E, Również go pokroję w kostkę i dodam do smażącej się cebuli. Dziś moje przepisy są propozycją iście wegańską. Przygotowaliśmy też dla Was całą playlistę właśnie z wegańskimi przepisami. Kiedy moja cebula się już zeszkliła, dodaję do niej tymianek. Dosłownie chwilę będę smażyć, bo im dłużej smażymy zioła czy przyprawy, tym stają się one gorzkie i po prostu psują smak potrawy. Teraz pora na bohatera. Kalafior po prostu rozkładam na różyczki. Całość przesmażę, a następnie zaleję bulionem warzywnym. Dajcie nam teraz dziesięć piętnaście minut na to, aby ziemniaki się ugotowały, wręcz rozpadały, a następnie całość zmiksuję. Poczekajcie, bo to nie koniec sekretów tej zupy. Kiedy te ziemniaki staną się miękkie, dodaję do mojej zupy tajemniczy składnik w postaci masła orzechowego. Podczas pieczenia kalafior sam nabył orzechowego smaku, a teraz jeszcze masłem dodatkowo go podkręcę. Teraz już wystarczy, że wszystko zmiksuję na gładki krem, a na sam koniec znowu doprawię. Zostańcie i bądźcie cierpliwi. Kiedy zupa jest już zmiksowana, doprawiam ją solą, pieprzem, gałką muszkatołową, odrobiną soku z cytryny i przyprawą curry. Jeżeli zupa byłaby za gęsta, dodajcie odrobinę więcej wody. Jeżeli wydaje Wam się za rzadka, to po prostu dłużej ją gotujcie.
Moja zupa jest już gotowa i pachnie cudownie orzechowo. Ja zazwyczaj wykładam ją do głębokich talerzy, skrapiam oliwą, obficie posypuję pietruszką. No i po prostu zajadam. Proste i pyszne. Tak lubię. Więc kolejny przepis też taki musi być. Co to będzie? Będą to skrzydełka z kalafiora. Te skrzydełka zaczniemy od podzielenia kalafiora na różyczki. Ale chcę Wam powiedzieć też kilka ciekawostek na temat tego uroczego kwiata. Tak, kalafior jest kwiatem, choć potocznie nazywamy go warzywem. Moje kalafiorowe skrzydełka będę piekła w piekarniku, więc nastawiłam już go na temperaturę stu osiemdziesięciu stopni. Teraz wykonam pewnego rodzaju wegańskie ciasto, w którym będę zanurzać poszczególne różyczki. Potrzebuję do tego mąki pszennej. O dokładną listę tych wszystkich składników znajdziecie poniżej w opisie filmu. Dodaję odrobinę mielonego suszonego czosnku, słodką paprykę, odrobina oliwy, szczypta soli, jeszcze woda i teraz wszystko wymieszam. Powstanie coś w rodzaju ciasta naleśnikowego. Na osobną miskę przesypuję sobie bułkę tartą, bo w niej będę finalnie panierować moje kalafiorki. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia. I teraz zobaczcie. Każdą taką różyczkę zanurzam w cieście. Hojnie, tego ciasta naprawdę musi być sporo. Przekładam do bułki i wykładam na blaszkę. No i teraz tak, wszystko wkładam do piekarnika na dwadzieścia pięć minut i w tym czasie przygotuję sos barbecue. Na oliwie podsmażam pokrojoną w kostkę cebulę. Dodatkiem do cebuli, który wniesie coś zupełnie wyjątkowego, są suszone śliwki. Je pokroję w paseczki. Czekam, aż cebula się zeszkli, a następnie dodam wszystkie pozostałe składniki. Ocet jabłkowy, cukier trzcinowy, słodka papryka oraz sól i pieprz i odrobina musztardy. Teraz całość będę gotować tak długo, aż cebula i śliwki się rozpadną. Następnie całość dodatkowo zmiksuję. Bądźcie cierpliwie tu ze mną do końca, bo te skrzydełka naprawdę zrobią furorę w waszych kuchniach. Gwarantuję wam to. Mój sos przełożyłam do wyższego rondla, bo teraz go swobodnie zmiksuję.
I teraz już pora na moje skrzydełka. Teraz wszystkie włożę do tego sosu i po prostu wytaplam, wykąpię je w nim. Takie dobrze namoczone sosem skrzydełka ponownie trafiają na blaszkę i do piekarnika na kolejne dwadzieścia minut. Jeżeli zostanie Wam ten sos, to wystarczy, że go schłodzicie i do dwóch tygodni będziecie przechowywać w lodówce. No i zobaczcie, tak wyglądają wegańskie, kalafiorowe skrzydełka. Przekładam je do miseczki. Jestem ciekawa, co myślicie o tym odcinku, czyli trzy sposoby na kalafior. Napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie też, jaki miałby być kolejny bohater takiego odcinka. Przygotuję dla Was wtedy coś wyjątkowego. Jeżeli wypróbujecie którykolwiek z tych przepisów, nie zapomnijcie nas oznaczyć hashtagiem Kuchni Lidla. No i jeszcze, no muszę Was o to prosić, zasubskrybujcie nasz kanał, bo tylko wtedy będziecie naprawdę na bieżąco z tymi pysznościami. No i pomożecie nam tworzyć cudowną społeczność ludzi, którzy kochają gotować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.